Atakiem, w którym właściwie przekroczono wszystkie możliwe granice, aby obalić rząd. Atakiem, w którym manipulując się faktami do walki politycznej wykorzystuje się chore, niewinne osoby i ich rodziny. Atak ten jest wymierzony we mnie, ale jego celem jest obalenie większości rządowej. Jakiś czas temu pojawił, pojawiła się seria artykułów, gdzie dziennikarze opublikowali je, nie czekając na moje odpowiedzi. Odpowiedzi, które zburzyłyby z góry założoną tezę. To jeden z dowodów na to, że dziennikarzy podpisanych pod tymi artykułami kompletnie nie interesowała prawda. Ich celem było urządzenie politycznego polowania, cywilne zniszczenie osoby, a nie rzetelne dziennikarstwo. Zresztą jeden z autorów tych materiałów w dniu, w którym zostałem sekretarzem stanu, napisał to wprost. Pozwólcie Państwo, że zacytuję. Prośba, dawni znajomi, kontrahenci oraz sympatycy Łukasza Mejzy, jeżeli macie ciekawe informacje na temat pana Łukasza i chcecie się nimi podzielić, napiszcie. To pokazuje, że ta stalinowska zasada, zasada stalinowskich prokuratorów, dajcie mi człowieka, znajdzie się paragraf, niestety wciąż wśród elit trzeciej R P jest obecna i wciąż żywa. To nie było rzetelne dziennikarstwo, które miało polegać na tym, by opisać jakąś sprawę. To była próba cywilnego zniszczenia konkretnej osoby, w tym przypadku mnie. A dlaczego jest to atak na większość rządową? Dlatego, że po tym jak niektórzy politycy zdradzili obóz Zjednoczonej Prawicy, zdradzili obóz propolski, elity trzeciej R P uznały, że mogą zdobyć władzę nie przy wyborach, ale przy zielonym stoliku. I moje mocne wsparcie rządu Zjednoczonej Prawicy zaburzyło tę arytmetykę sejmową, gdzie opozycja już wtedy miała mieć większość. Natomiast opozycja nadal liczy, że przejmie władzę. I dlaczego akurat ten atak jest na mnie? Ja chciałbym Państwu przypomnieć, że bardzo mocno wspieram, wspierałem i, i będę wspierał rząd Zjednoczonej Prawicy i cały propolski obóz. Natomiast zostałem wybrany z list opozycyjnych. Cała ta nagonka, cały ten atak medialny, nakręcenie tej spirali nienawiści, tej fali hejtu ma na celu zniszczenie mnie psychicznie, tak abym miał dość polityki i abym z tej polityki zrezygnował. Abym zrezygnował z bycia posłem na Sejm R P. Jeżeli ja zrezygnuję z bycia posłem, jeżeli oddam mandat posła na Sejm R P, to w moje miejsce wejdzie poseł opozycyjny. I wtedy opozycja uzyska większość i wywoła kryzys parlamentarny.
Kiedyś niektórzy politycy mówili o dorżnięciu watachy, a dzisiaj po prostu chcą dorżnąć Mejzę. Za moją działalność polityczną, za moje wybory bardzo wysoką cenę płaci cała moja rodzina i przyjaciele, którzy są wręcz nękani, zastraszani przez przedstawicieli mediów działających na zlecenie opozycji. Ja jestem tu po to, aby bronić mojego dobrego imienia i, i będę tego im, dobrego imienia bronił nie tylko przed mediami, ale również na drodze prawnej. Mam tutaj już napisanych kilkadziesiąt pozwów, wniosków o zaprzestanie naruszania mojego dobrego imienia, jak i również wniosków o sprostowania. Skala tego ataku jest tak duża, że wraz z moimi przedstawicielami prawnymi nie jesteśmy w stanie tych pozwów, tych wniosków na bieżąco pisać. Ta spirala nienawiści, ten, ten atak medialny na mnie pokazuje również hipokryzję elit trzeciej R P. I pokazuje, że jest to zlecenie. Zlecenie na to, aby zniszczyć mnie cywilnie. Dlaczego ci sami dziennikarze, którzy podpisali się pod tymi materiałami, nie zainteresowali się chociażby sprawą posła Maksymowicza, gdzie opinię publiczną próbował w sposób bardzo wyraźny zainteresować tym tematem jeden z lokalnych dziennikarzy?
Panie pośle, ale to ja jestem artykuł, autorem tego artykułu o Maksymowiczu też.
Czyżby dlatego, że pan poseł Maksymowicz przeszedł na stronę opozycyjną?
A to nieprawda, ja napisałem ten artykuł. Ja napisałem ten artykuł o Maksymowiczu. Pomyłka.
Dlaczego poświęca się tyle czasu mi, atakując mnie medialnie, a nie poświęca się i nie wymaga dymisji od Tomasza Grodzkiego, w którego sprawie przesłuchano już sto osiemdziesiąt osób, w którego sprawie stwierdzono czternaście zdarzeń korupcyjnych, ale prokuratura nie może mu postawić zarzutów, ponieważ opozycja, która tak ochoczo krytykuje mnie na podstawie pomówień, od ponad dwustu pięćdziesięciu dni blokuje głosowanie nad uchyleniem immunitetu, tak aby Tomaszowi Grodzkiemu można było postawić zarzuty. Ja chciałem pomagać chorym ludziom w organizowaniu wyjazdów na terapię zagraniczną. A tutaj z tego, co mówią świadkowie, z imienia i nazwiska, mieliśmy do czynienia z uzależnianiem leczenia śmiertelnie chorych, umierających ludzi od przyjmowania łapówek. I nie dziwi państwa, że ci dziennikarze nie domagają się dymisji marszałka Grodzkiego, a domagają się mojej dymisji.
Bardzo wiele mediów używało obrzydliwych słów w tych swoich atakach. Mówiło o żerowaniu, nagabywaniu, wykorzystywaniu chorych, gdzie ideą moją, do której zaprosił mnie siedzący tu obok pan Tomasz Guzowski, mój przyjaciel, który sam zresztą skutecznie z tej terapii skorzystał, o czym za chwilę opowiem, który wrócił z Meksyku i zaproponował, aby jego dług wdzięczności wobec społeczeństwa spłacić i pomagać innym chorym w organizowaniu takich wyjazdów. Bo taka była idea. Chcieliśmy pomagać chorym ludziom w zorganizowaniu wyjazdów na leczenie zagraniczne. I nas pomawia się o żerowanie, o nagabywanie, to jak nazwiemy zachowanie człowieka, który według relacji świadków uzależniał leczenie od przyjmowania łapówek. Szanowni Państwo, te propozycje, te, te ataki, zmasowane ataki, obrzydliwe ataki na mnie pojawiają się teraz, chociaż preludium było głosowanie, w którym wsparłem nowelizację ustawy o radiofonii i telewizji, którą część opozycji nazwała Lex T V N i to może być też niestety motywacja niektórych mediów do ataku na mnie. Pamiętacie Państwo? Bardzo podobne ataki spotkały wtedy Pawła Kukiza i jego współpracowników. Obrzydliwe ataki medialne. Na mnie również wylała się wtedy olbrzymia fala hejtu. To już wtedy była takie, takie preludium, można powiedzieć, taka metoda zastosowania kija. Ale były też marchewki. Wielokrotnie dostawałem propozycje, aby wesprzeć i przejść na drugą stronę politycznego sporu. Jak i również otrzymywałem propozycję, aby zrezygnować z mandatu. Tak, aby za mnie mógł wejść ktoś z opozycji i opozycja wtedy przejęłaby sejmową większość. Wymierzono we mnie ostrze fake newsów, wymierzono ostrze hejtu i ostrze pomówień. A idea, szanowni państwo, była bardzo prosta. Mój przyjaciel wrócił z Meksyku, gdzie cierpi, za chwilę opowie o tym państwu sam, na, w Polsce chorobę nieuleczalną, śmiertelną. Jak widać, jest dzisiaj z nami. Żyje i jest w coraz lepszej formie. I zaproponował, żeby o tej terapii opowiedzieć innym chorym, którzy potrzebują również takiego leczenia, którzy mogliby z takiego leczenia, gdzie my mieliśmy tylko i wyłącznie pomóc im w organizacji wyjazdu.
Dodam również, że na dobrą sprawę tej działalności nie rozpoczęliśmy, nie wzięliśmy od nikogo ani złotówki, bo jak ktokolwiek miałby nam wpłacić złotówkę, skoro my nawet nie mieliśmy konta w banku. Ta organizacja nie rozpoczęła realnie działalności. Tomek wrócił z Meksyku, zaprosił mnie do tej inicjatywy i robiliśmy rozeznanie. Rozmawialiśmy z chorymi, rozmawialiśmy, pytaliśmy o ich potrzeby, czy uważają, że taki wyjazd byłby dla nich potrzebny, czy chcieliby takiego wyjazdu, jaka pomoc w organizacji takiego wyjazdu byłaby dla nich kluczowa. No ale to o całej tej historii chciałbym, żeby opowiedział mój, mój przyjaciel, który do tej inicjatywy mnie zaprosił. Tomku.
Dzień dobry. Nazywam się Tomek Guzowski. Tak, jestem bohaterem mediów. W różnym świetle. Ostatnie tygodnie są bardzo aktywne i w mediach, i w moim życiu prywatnym, związanych właśnie z tym. Niestety pomijane są wszystkie moje dobre słowa, a w tych mediach mogłem przeczytać tylko to, co źle się czyta. Okej. Ale teraz o mnie. Byłem młodym, zdrowym chłopakiem. Bardzo aktywnym. Lubiałem sport, pograć w piłkę. Jeździłem sobie amatorsko na żużlu. Zdałem nieprofesjonalną licencję. Yy, tak, to było bardzo aktywne, aż któregoś dnia spaceruję, ale jeszcze zanim to się wydarzyło, dziękuję sile wyższej, zdążyłem mieć dwoje, dwoje dzieci przed pierwszymi objawami. To jest cudowne. I na tym spacerze nagle idę, troszkę znosi mnie w jedną stronę, potem w drugą i się zastanawiam, co jest grane. Nigdy tego nie było. No to co robię? Wybieram się do pana neurologa, do doktora. Doktor, no po przebadaniu mnie takim jeszcze powiedzmy w przychodni, dostaję to, że Tomek, panie Tomku, trzeba do szpitala porobić takie no, dokładniejsze badania, bo troszeczkę to przypomina stwardnienie rozsiane, ale nie wiadomo, co to jest. Tak, pierwszy wolny termin, jestem w szpitalu. No i co się dzieje? Płyn mózgowo-rdzeniowy, prądy, lekarze y, sprawdzają, co się da i na koniec, panie Tomku, no niestety, to znaczy nie, stety raczej, to nie jest stwardnienie rozsiane, nic te badania nie pokazują. Proszę poczekać dwa, trzy miesiące, przyjść jeszcze raz i zobaczymy, jakie są zmiany. Po dwóch, trzech miesiącach ja się troszeczkę jeszcze częściej muszę odsuwać od tej ściany. Kolejne badanie. Nie, my nie wiemy, co to jest. No i trafiam do takiego doktora neurologa, nie będę już no, imienia podawał, yy, u mnie w mieście. Informuje mnie o tym, że w Krakowie jest coś takiego jak klinika chorób rzadkich.
Okej. Okay. To jest Kraków, Szpital Uniwersytecki i taki oddział właśnie chorób rzadkich. Jest wysyłana moja dokumentacja medyczna i tam pani profesor i wszyscy doktorzy mówią, dobrze, przyjmiemy pana Tomka i będziemy go diagnozować. To trwa półtorej roku. No jestem co trzy miesiące i teraz o trudniejszych rzeczach. Tak, yy, dostaję diagnozę, choroba genetyczna, choroba śmiertelna, choroba nieuleczalna, adrenoleukodystrofia, adrenomieloneuropatia. Te nazwy nie są dla nikogo ważne. Ale co jest? No pytam pani doktor, pani profesor, co ze mną będzie? My nie wiemy, bo ta choroba to jest taka, że może się, ta choroba może wygenerować postać tą, no zapalenie mózgu. To będzie za tydzień, nie wiem kiedy, może za dwa lata, może za pięć, może za dziesięć. Ale dlaczego trochę wiem więcej? W niedawnym okresie mojego prywatnego życia umiera mój bardzo bliski, najbliższy wujek, który całe życie był źle zdiagnozowany, źle leczony, bo na stwardnienie rozsiane i przed śmiercią okazało się, że on ma dokładnie to samo co ja. Adrenomieloneuropatię, chorobę genetyczną, ale on już nie mógł nic zrobić. No i choroba go zabrała. Spoczywaj w pokoju. Yy, łzy całej rodziny. A to, że ja wiedzą, nagle rodzina się dowiaduje, że ja też to mam. Ogromny stres. Yy, ja piszę testament. Przy dzieciach staram się uśmiechać, żeby ich nie stresować, ale bardzo trudny czas, sam smutek. A poza smutkiem nagle siadam na wózek inwalidzki, no bo nie pójdę z dziećmi na spacer. Yy, pod prysznic nie, nie, nie stanę sobie pod prysznicem. No, a nie miałem łazienki do tego przygotowanej. Jest coraz gorzej. W nocy nagle się nie zdążę do toalety, wiadomo, trzeba przebrać majtki. To yy, jest dramat. No i nagle yy, nie mogę powiedzieć kto, osoba taka, bo to jest osoba publiczna, informuje mnie o tym, że jest na tym świecie jedno miejsce, gdzie jest nazwa komórki pluripotencjalne, abym wysłał tam swoje wszystkie wyniki, które mam. No to wysyłam yy, kartki i nawet elektroniczny rezonans mózgu. Yy, po dwóch czy trzech tygodniach dostaję odpowiedź. Dobrze, przyjmiemy. Yy, miałem takich pacjentów, yy, podejmę się. No to dobrze. Ja sobie mówię prosto. Tomek, Yy, nie ma leczenia na moją chorobę, więc tak, ja chcę to, ale to jest drogie. No to się zapożyczam do banku, no sorry. No i się zapożyczam, ale no i tak, jadę pierwszy raz, yy, wracam. To nie jest tak, że to jest zastrzyk i jestem zdrowy. Po trzech miesiącach sam widzę pierwszą poprawę. Yy, ale i teraz, teraz to jest ważne, proszę mnie posłuchać. Yy, okazuje się, że mogę zrobić zbiórkę. I teraz dziękuję wszystkim, którzy mi pomogliście. Dziękuję wszystkim osobom prywatnym, firmom, komukolwiek przy mojej zbiórce, którzy wpłacili. Dzięki wam mogłem pojechać kolejny raz. I co się dzieje? Przepraszam, mało, mało wam za to dziękowałem, ale teraz dziękuję. To będzie dziwnie wyglądało, ale to zrobię, żeby to pokazać. Nagle coś, czego nie mogłem. Tak. Ja staję. Ja się mogę puścić. Ja mogę. Spodnie sobie poprawiam. Da się. Jest jeszcze jedna rzecz, przy której troszeczkę się uśmiechnę, bo nie mogłem już z tego korzystać, a teraz mogę, ale nie wszyscy wiedzą dorośli, o czym mówię. Dobra, przepraszam. Yy, Poza właśnie spastyką, poza pęcherz nadreaktywny, nieuleczalny, Addison, bo mam wyniki, mam wyniki, nie ma tego. I we wrześniu zeszłego roku byłem kolejny, trzeci raz, bo pieniążki to nie jest wszystko, jeżeli chodzi o zdrowie, ale teraz przejdźmy już, muszę powiedzieć to Łukaszu, no bo wracam, zapraszam go na kawę i mówię, co jest, co było, jak ja tam trafiłem, dlaczego. I, i ja dzięki temu, że mi wszyscy pomagają, jestem zobowiązany, aby jeżeli ktoś chce, ma chorobę nieuleczalną, bo ja bym tam, gdyby, gdyby mógł wziąć tabletkę, to ja bym tam też nie jeździł, ale jeżeli nic nie mogę, to zrobię wszystko. I opowiadam o tym Łukaszowi. Ja sam nic nie zrobię, ale Łukasz, Łukasz ma wielu bliskich przyjaciół, których ja to, nie wiem, w cudzysłowie nazywam wolontariuszami, którzy mi mogą pomóc, mogą, mogą mnie zawieźć. Tak. I nagle się okazuje, że na te spotkania tak, bierzemy udział.
Żeby im pomóc. I są te spotkania. No i teraz żałuję, że Łukasz zrezygnował. On, on mówi o sobie już, nie wiem, on, on powiedział o sobie wszystko. Ja sam tego nie podołam dalej. Ja to nie. Zmieniam to tylko tak, że jeżeli ktoś sam do mnie zadzwoni, ktoś sam do mnie przyjdzie w moim mieście i mnie o to poprosi, zawsze może, ja zrobię wszystko. Tak, ja zrobię wszystko, żeby pomóc. Ja nic za to nie chcę. Ja mogę z tobą nawet polecieć, bo ja już tam byłem trzy razy i ci to przetłumaczyć. Ja mogę zrobić wszystko i tylko pomóc. I teraz każdy zasługuje na taką pomoc, jaką ja. Dobrze, wstanę. Dobrze. Tak. Wiem, że jest wielu lekarzy, albo wszyscy, co mają wątpliwości. Wszystko, co teraz mówię, powiedziałem i powiem, to nie jest reklama czegokolwiek. Nie. Moją jedyną intencją jest pomaganie. Jeżeli ktoś czuje się albo uważa, że go oszukałem, skrzywdziłem, a może chciałem naciągnąć, powiedzcie mi to w twarz. Koniec, dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Czy można zadawać pytania? Panie Tomaszu, ale pan Przepraszam, panie Tomaszu, tu jest katalog pana firmy.
Panie Tomaszu,
Dokonać niemożliwego Tomasz Guzowski. Jak czytałem terapii dzięki neofilii.
Dziękujemy Państwu serdecznie. Panie ministrze, ale to nie jest Przepraszam, przepraszam bardzo.
Panie Tomaszu, przepraszam bardzo. To jest, to jest folder pana...
Przepraszam. Przepraszam bardzo.
Panie Łukasz, to jest folder pana firmy Dzięki Neofilii.
Przepraszam bardzo.
Twierdzi, że ta firma nie działała, a tu jest folder pana firmy, która...
Uwaga.
To jest pana folder? Dlaczego pan ucieka? Panie pośle, dlaczego pan ucieka i nie chce pan odpowiedzieć na pytania?
Dziękujemy serdecznie. Dziękujemy bardzo.